Danuta Stefanowicz, z zawodu jestem psychoterapeutką. Siedem lat temu zachorowałam, przeszłam leczenie, mastektomię i cztery cykle chemii. Ponieważ jestem psychoterapeutką, to zaczęłam analizować, dlaczego ja zachorowałam. Zawsze mówiłam, że choroba jest oznaką zdrowia, czyli że choroba mówi nam, że coś robimy w życiu źle, że zachorowaliśmy. I teraz zadałam sobie wtedy pytanie, dlaczego ja zachorowałam, dlaczego mi się ten nowotwór pojawił. I ponieważ ja dwadzieścia parę lat pracowałam z osobami współuzależnionymi, to znaczy z kobietami, które mają mężów alkoholików. I to było taki rodzaj destrukcji, który, z którym miałam do czynienia, z którym pracowałam, że stwierdziłam, że to mnie bardzo jednak przez te dwadzieścia parę lat obciążyło i że, że czas teraz pomyśleć o sobie. I wtedy zrezygnowałam z pracy, a ponieważ bardzo lubię kontakty z ludźmi, kontakty z kobietami, to postanowiłam wejść do Stowarzyszenia Amazonek. No i właśnie też w takim celu, żeby nauczyć się dbania o siebie, radzenia sobie z lękiem, radzenia sobie ze stresem, tak? Komunikacji, żeby umiały w asertywny sposób się zachowywać, tak? Żeby umiały wyrażać swoje uczucia i tak dalej. I taki miałam cel i mam nadal. Nie robię żadnej psychoterapii koleżankom, ponieważ one potrzebują bardziej takiego poziomu psychoedukacyjnego, czyli tu i teraz, a nie sięgania gdzieś w głąb, tak? I dokładnie jest tak, że staram się właśnie mówić tym kobietom i przekonywać je do tego, żeby zaczęły bardziej dbać o, dbać o siebie. Z tego, co zauważyłam, to są takie schematy, że one tak miały pracę, obowiązki w domu i, i na tym się skupiało ich życie, tak? Że mało jest osób, które tam się udzielały jakoś, czy miały jakieś zainteresowania swoje, które zainteresowania realizowały, więc mało jest takich kobiet w Amazonkach. I te kobiety dużo gorzej przechodzą tę chorobę, dlatego że one jakby tak bardziej się poddają tej chorobie, że to już jest źle, to jest nieszczęście, teraz nic już mnie nie czeka dobrego w życiu, tak, że to po prostu jest obciążające dla nich. I też o to chodzi właśnie, żeby, żeby przekonać je do tego, że one mają wpływ na to. Na swoje zdrowie mają wpływ zmianą myślenia, zmianą zachowań, stylu życia, kontaktem z przyrodą, to co nas tutaj uczył Konrad, to ja robiłam przez wiele lat z kobietami. Wyjeżdżałam na maratony nad morze i też robiłam ćwiczenia oddechowe. I y, tutaj też robię te ćwiczenia. Widziałaś to ćwiczenie, co robiłam, nie?
Nie.
Otwórz drzwi, powitaj słońce. Nie widziałaś?
Nie, to opowiedz. Opowiedz o tym ćwiczeniu.
Y, to jest takie ćwiczenie, no to nawet nagrane mamy, y, że ludzie stają, tak na tej sali dzisiaj robiłam nawet. Wszyscy wstają i ja mówię, powtarzajcie po mnie i słowa, i gesty. I to są takie słowa proste i gesty słowa. Otwórz drzwi, to co dzisiaj nas uczył Konrad. No to ja dokładnie to robiłam z moimi pacjentkami. Żeby wszystko, co ze świata, to mam cały tekst powiedzieć?
No.
Otwórz drzwi, powitaj słońce, to na stojąco się robi. Pokłoń się ziemi, weź krople deszczu i wiatr. I weź ogień. Potem jest weź z każdej strony świata to, co dla ciebie najlepsze, wymieszaj to w sobie i utul swojego tygrysa. I to jest cała mądrość życiowa. W skrócie. Babeczki to zaraz mnie prosiły, żebym pisała, żebym nagrała to, żebym na YouTubie puściła, bo to jest proste, to trwa trzy minuty, czy nawet nie. A to jest w tym zawarte właśnie to, co on mówi, otwierać się na słońce, otwierać się na powietrze, tak? Naprawdę to jest fajne. I, i to ta prostota to też przyciąga, tak? Że, że to nie musi poświęcić nie wiadomo ile czasu, ale rano jak wstanie, to może wyjść sobie na balkon i zrobić jakieś ćwiczenie, prawda? Otwórz drzwi, powitaj słońce, pokłoń się ziemi, weź kroplę deszczu i wiatr. Weź ogień. Weź z każdej strony świata to, co dla ciebie najlepsze, wymieszaj to w sobie i utul swojego tygrysa. Utul swojego tygrysa, czyli o, trochę tak przytul tą złość w sobie, tak? Że każdy człowiek ma w, swoj, w sobie takiego wojownika, tak? Czyli żeby też jakby trochę go oswoić, tego wojownika. I to wszystko razem jest takie mądre, nie? Że to, co jest w naturze, żebyśmy my to wymieszali w sobie, czyli czerpali ze świata siłą, moc i po prostu z tego korzystali. To jest naprawdę super ćwiczenie. No, być może, że nagram na YouTubie. <laughs> Dokładnie tak, że to, to nie tylko na zdrowie, ale w ogóle na, na swoje życie wpływ myślenia jest ogromny, prawda? Wszystko jest w głowie. Więc jeżeli myślę, że jestem słabym człowiekiem, że nie wiem, właśnie zaraz złapię katar, zachoruję, tak? I to wtedy się też poddaję tej chorobie. I, i to jest bardzo ważne, żeby w momencie zachorowania na nowotwór, to jest tyle czynników, które się składa na to, że ta osoba zachoruje. Ja na przykład miałam przez dwadzieścia lat torbiele. I te torbiele były od hormonów, które zapisywał mi lekarz. Ja mu mówiłam, że te torbiele się pojawiają. On mówił, brać. Ja mówiłam, ale jest ich tu dziesięć, tu piętnaście. Komarnie. On mówi, brać, nie że tego. Ja jej sama odstawiłam, ale torbiele miałam i z jednego torbiela się zrobił nowotwór. Miałam zrobioną biopsję i po tej biopsji właśnie już coś się zaczęło rozwijać. Także to było no jakby w dużym stopniu nie zależało ode mnie, tak? Natomiast jak przeanalizowałam, że ta praca mnie obciążała emocjonalnie, bo myślenia nie miałam złego, tak? Ja mam do dzisiaj myślenie takie, żeby właśnie korzystać z życia i pozytywne myślenie, że niektóre rzeczy, myślenie pozytywne przyciąga do siebie dobre rzeczy, tak? Dlatego trochę to było dla mnie szokujące, że ja zachorowałam na ten nowotwór. Natomiast właśnie obciążenie psychiczne, emocjonalne innych problemami, no bo ja mam dużą empatię i się martwiłam z każdą pacjentką, płakałam, z każdą przeżywałam tę jej, jej historię, tak? I postanowiłam skończyć i teraz już od tych siedmiu lat nie pracuję z tą destrukcją, tylko pomagam w takim w taki sposób, żeby pozytywnie sięgać po wszystko, co nas otacza. Tak? Czyli pozytywne rzeczy czerpać za siebie, nie myśleć o chorobie, tylko myśleć o zdrowiu. Że teraz ja już jestem zdrowa, to co minęło, to minęło, to przeszłam przez jakiś, nie wiem, kawałek trudnej drogi, jakby tam, nie wiem, jak się określa wędrówkę człowieka przez życie. To był trudny odcinek, ale teraz już jest okej. I, i to doświadczenie mnie nauczyło, że pewne rzeczy trzeba eliminować, tak, żeby właśnie nie obciążać się, a pozytywnie właśnie odżywiać się dobrze, spotykać się z ludźmi, którzy mi służą, tak, czyli takimi, którzy mnie wspierają, którzy mnie nie krytykują, nie oceniają, tylko po prostu są dla mnie życzliwi. Też ważne jest, żeby właśnie sobie robić ćwiczenia oddechowe, żeby przed snem zrobić sobie ćwiczenia relaksacyjne i to nastawienie, myślenie o tym, że ja mam wpływ na swoje życie, No, sprawiło, że ja w tej chwili jestem zdrowym człowiekiem, tak? I dobrze się czuję. I też, jak tu koleżanka mówiła, jestem szczęśliwa, że, <laughs> że tak jest, jak jest, że ten trudny czas przetrwałam, a teraz już jest dobrze i myślę, że będzie dobrze. W stowarzyszeniu są kobiety, po to one przychodzą, jak ja zauważyłam, że one przychodzą y, po to, żeby się wspierać, żeby nie być same. I to im daje siłę, nawet tym, które, które miały złe nastawienie. To sama integracja z Amazonkami daje im poczucie, że nie są same w tej chorobie i im jest łatwiej tą chorobę pokonywać. Na pewno jest całe mnóstwo ludzi, kobiet, tak, które, nie wiem, się załamują, wycofują, ale my w stowarzyszeniu takich nie mamy. My mamy takie, które, tak, które po prostu dbają o siebie i właśnie przez to chodzenie na basen, na, <clears throat> na gimnastykę, tak, <coughs> przepraszam, to co organizujemy razem, jakieś wyjazdy, jakieś pielgrzymki do Częstochowy, to wszystko tworzy taki klimat, że one się ze sobą dobrze czują, się wspierają, tak? I mają przez to siłę. No jak naprawdę w stowarzyszeniu jest dużo kobiet, które mają jakieś nawroty choroby, ale wiedzą, że tam nawroty to jest normalna rzecz. Że nie jedna miała ten nawrót i znowu przechodzi leczenie, tak? Któryś raz, drugi raz na przykład i znowu wraca do zdrowia. No właśnie, ja mówiłam trochę o tym, że ja właśnie z pacjentkami swoimi pracowałam w taki sposób, że uczyłam je i ćwiczeń oddechowych i tak dalej, ale sama bardzo chcę skorzystać z tego, co tutaj proponuje Konrad. Ja czuję, że to jest po prostu moje, że to jest takie autentyczne, ja właśnie tego potrzebuję. To mnie bardzo pociąga i mnie fascynuje to, że on tak głęboko wchodzi w to, tak? Że tak, takie ma spojrzenie. Ja miałam również takie spojrzenie, ale nie aż tak głęboko jak on, tak? Że to troszeczkę tak jak wy-, wygląda, jakby troszeczkę było dziwne, tak jak on sam mówił o tym, nie? Ale naprawdę to jest fascynujące. <clears throat> Bo to, to jest jakby powrót do natury. Myśmy odeszli od natury, tak? A teraz wracamy z powrotem i to jest właśnie pokazane, że to, co nam służy, jest naokoło nas, a my bierzemy chemię, tak, różne rzeczy i karmimy się czymś złym. Jestem przekonana o tym, że kontakt z naturą, z przyrodą, właśnie chodzenie boso po trawie, e, przytulanie się do drzewa, e, ćwiczenia oddechowe, nabieranie siły, e, energii ze słońca, z powietrza, to jest to, co może człowiekowi naprawdę super służyć. Ja już dzisiaj mówiłam o tym, że to zamiast, powinno być zamiast tej porannej kawy, tak? Że ta energia nie z kawy, tylko z natury.
I że to po prostu, jestem przekonana, że to, to bardzo służy człowiekowi. W stu procentach pewna jestem i, i że warto do tego wrócić, warto to robić, warto ćwiczyć to.
Lubisz?
Ja chodzę po swoim ogrodzie, mam działkę za Starogardem i mam tysiąc czterysta metrów. Ja ci pokażę potem, ile ja mam kwiatów, zdjęcia. Chodzę z drzewami, rozmawiam, uśmiecham się do moich kwiatków, one są piękne. Teraz jest cudny czas. Także lubię to, lubię naprawdę. Z rybkami rozmawiam, mamy <laughs> oczko wodne i chyba z czterdzieści rybek. W tym roku się one musiały rozmnożyć. Jest tak dużo, takie są fajne. One jak kury po, przypływają do brzegu. Ja mówię, znowu chcecie jeść jak kury, naprawdę. Dzioby otwierają, ja im daję, no super jest kontakt z naturą. Dla mnie to jest rewelacja, naprawdę. Marzenia są takie, żeby mm, moje dzieci, moje wnuki były zdrowe, żeby moja wnuczka skończyła studia, jest na piątym roku medycyny, żeby mój wnuk do, dostał się teraz do szkoły oficerskiej we Wrocławiu, będzie tam teraz dziewiątego miał egzaminy, czy tam, nie wiem, testy jakieś sprawnościowe. Tak? Co jeszcze takiego? No, żeby teraz jadę we wtorek do sanatorium, do Inowrocławia, żeby fajnie czas spędzić. No i moje to, żebym była zdrowa.
Takie twoje, twoje, twoje marzenia.
No i to jest chyba najważniejsze, żebym dalej w Amazonkach mogła się realizować, bo ja bez, bez tego sobie nie wyobrażam życia w ten sposób, żeby siedziała w domu i nie i pilota trzymała w ręce. Nie? Ja po prostu lubię być między ludźmi i, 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 i udzielać się społecznie.